W szóstej kolejce spotkań Ekstraligi Rugby niepokonany dotąd lider rozgrywek Arka Gdynia podejmował przedostatnich w tabeli Budowlanych Lublin. Goście tydzień wcześniej minimalnie ulegli na własnym boisku Lechii Gdańsk szesnaście do siedemnastu.
Jak się przegrywa jednym punktem, to znaczy, że można było ten mecz wygrać. No ale nie myślimy już teraz o tym, tylko o tym, co jest dzisiaj. Co mamy zrobić tutaj, jeżeli pokażemy właśnie taką, taki ząb na wyjeździe. Chcemy tu pokazać właśnie, że potrafimy, chcemy postawić się Arce i chcemy, żeby kibice zobaczyli super fajne zawody, a wynik będzie otwarty.
Arka z kolei w meczu na szczycie pokonała w Siedlcach Pogoń dwadzieścia do ośmiu.
To był pierwszy mecz, w którym naprawdę drużyna przeciwnika postawiła nam dość, dość wysoko poprzeczkę, ale, ale wydaje mi się, że w przeciągu całego spotkania byliśmy zespołem lepszym. Mieliśmy swoje, swoje lepsze momenty, swoje gorsze momenty, mieliśmy kilka pomyłek, ale, ale w summa summarum naprawdę zagraliśmy dobre zawody i, i wierzę, że to jest dobry prognostyk na tym, żeby już nie przegrać do końca, do końca tego sezonu.
Tomasz Stępień udział w tamtym spotkaniu przypłacił bolesnym urazem. Pech nie opuszcza w tym roku etatowego reprezentanta Polski.
Nos był złamany w kilku miejscach, został nastawiony, no i przez to, przez to w dniu dzisiejszym pauzuje. Wdała się jeszcze jakaś delikatna infekcja na ręce, także no kilka, kilka, kilka rzeczy się zbiegło. No bardzo żałuję, że dzisiaj nie mogę pomóc chłopakom, zważywszy, że to jest mecz z, z drużyny, z której się wywodzę.
Jakie były prognozy przed starciem Arki Gdynia z Budowlanymi Lublin?
Jeżeli wyjdą tutaj, przełożą to, co potrafią w Lublinie zrobić, to wyjdą, będą fajne zawody, nie, nie ustąpią Arce. Jeżeli pod kulą ogony, no to będzie, będzie worek.
Jeżeli my przejmiemy inicjatywę dość szybko, także wydaje mi się, że, że powinniśmy spokojnie wywieźć tutaj komplet punktów.
Budowlani przez niemalże kwadrans dzielnie stawiali czoła Arce. Później Buldogi, zgodnie z przewidywaniami, zaczęły dominować. Przed przerwą żółto-niebiescy zaliczyli aż osiem przyłożeń, a czynili to Sirocki, Dąbrowski i Schreiber dwukrotnie oraz po razie Perzak i Grabowski. Te punkty plus siedem podwyższeń Banaszka dały Gdynianom do przerwy prowadzenie aż pięćdziesiąt cztery do zera.
Na początku Budowlani dosyć ambitni, dobrze bronili, także powstrzymywali nasze ataki. Tak jak powiedziałeś, no gdzieś po piętnastu minutach tam już chyba trochę powietrze z nich zeszło i wrzuciliśmy kolejny bieg, no i te punkty się posypały jedne za drugim.
Po przerwie trener Maciej Stachura chciał dać pograć także reszcie swoich podopiecznych.
Zrobię wszystkie zmiany, no ale nie sądzę, żeby, żeby tempo gry spadło, bo mamy dobrych zmienników, tak, także no, scenariusz będzie taki sam jak w tej pierwszej połowie. A nawet myślę, że Budowlani jeszcze trochę mocniej z sił opadną, także, także może, się, może być wynik powyżej stu punktów.
W drugiej połowie meczu Arkowcy dalej niepodzielnie panowali na boisku. Budowlani w pięćdziesiątej szóstej minucie zdobyli honorowe przyłożenie, ale punktowali przede wszystkim gospodarze. Sirocki, Grabowski, Kwiatkowski, Banaszek, Bartkowiak, Zdunek i w doliczonym czasie gry Olejniczak. Buldogom nie udało się przekroczyć granicy stu oczek. Rozgromili gości z Lublina aż dziewięćdziesiąt dziewięć do pięciu.
Żółto-niebiescy z kompletem zwycięstw otwierają ligową tabelę z przewagą sześciu punktów nad Pogonią Siedlce. Dla wicemistrzów Polski był to ostatni mecz przed własną publicznością w tym roku. Po przerwie na mecz reprezentacji Gdynianie w Poznaniu zmierzą się z tamtejszą Posnanią.